Z tej strony Piotr i witam was wszystkich serdecznie w pierwszym odcinku z serii drugiej, która w ogóle będzie się rozgrywać oczywiście na mapie Hof Bergmann. Dlaczego właśnie seria druga właśnie, oczywiście z Farminga Simulatora 19, bo nie inaczej, nie z innej gry. Dlaczego na Hof Bergmann, nie na jakiejś polskiej mapie? Bo miała być polska mapa, a nie jest polską mapą, tylko bardziej trochę tak w stylu niemieckim. To w sumie dlatego, że jako tako polskiej mapy nie ma, bo nie znalazłem takiej polskiej mapy, no polskiej mapy oczywiście, co prawdę mówiąc, ale nie ma takiej polskiej mapy, na której w sumie są jakby dużo upraw, czyli oczywiście jeśli chodzi o ten gameplay, to nie jest to odcinek z pracami polowymi czy coś w tym stylu, z jakąś produkcją. W ogóle właśnie, powiem wam jedną rzecz. Nazwa tej serii to będzie właśnie... Normalnie seria nie będzie się nazywać jako seria druga, bo oczywiście będzie tak się nazywać, ale normalnie to będzie to się nazywać seria pod tytułem właśnie Produkcja na Skalę. Więc w ogóle tak, w tym odcinku w ogóle przedstawię właśnie w ogóle to całą tą mapę i tak, w sumie może zacznę od produktów, które możemy tutaj właśnie na tej mapie produkować. W sumie tu w ogóle możemy produkować beczki z winem, coś w tym stylu. Też sok jabłkowy, z tego co widzę, miód, biogaz, nie wiem, o co chodzi z tym. No i oczywiście chleb, mąkę żytnią, no i żyto i też sałatę, pomidory, paprykę, jabłko, gruszki, mięso, ser, masło i ser właśnie krowy, kozi, no i też oczywiście koniczynę, kompost z tego co widzę, mleko kozie, no i w sumie, no i kiszonka właśnie, czy to z kukurydzy, czy to z siana i właśnie nie wiem, o co z tym chodzi, że są dwie rodzaje tej kiszonki. Dobra, więc w sumie może zacznę od prezentowania w ogóle tej całej mapy. Znaczy nie będę wam prezentować całej mapy, bo... No bo cóż, do części, do większości na tej mapie to na razie mam zablokowaną do tego, bo bym musiał teren kupywać, więc może to będę pokazywać oczywiście w następnych odcinkach z tej całkiem ciekawej serii. Więc może zacznę od tej winiarni, czy jak to się nazywa. Więc pod klawiszem R właśnie mogę przejść do winiarni. I tu Tutaj jest o wiele ciekawe, czyli można tu trzymać różne worki, czy to z wiórami, czy z karmą dla psa. Zaraz wam powiem, o co z to karmą dla psa chodzi. No i też worki z ziemniakami. Tu są właśnie baryłki można trzymać, a tutaj właśnie oczywiście soki jabłkowe. Więc tyle, jeśli chodzi o tą winiarnię. Dalej to właśnie tutaj mamy to budy dla psa i się zastanawiacie, dlaczego karmę dla psa, skoro na Felsbrunnie jest, można normalnie karmić tego psa, a to właśnie to jest trochę dziwna rzecz, ponieważ to jest o wiele ciekawiej i możemy wybrać, jakiego psa chcemy mieć. No i możemy po zakupie karmy w sklepie, czyli oczywiście tam, gdzie mamy obiekty, no to artykuły konsumenckie i mamy tutaj właśnie karmę dla psa za 20 euro. Oczywiście nie wiem, co to w sumie daje. Może nie wiem, hodowla tego psa, czyli jego wartość, nie wiem. Na pewno to będę chciał to sprawdzić jakoś w którymś odcinku. I tak, tutaj w ogóle mamy kurnik. Kurnik to trochę nie aż tak jak kurnik, bo kurnik raczej z drobiem. Dlaczego dla drobiu? A to w sumie tutaj możemy oczywiście kaczki hodować, no. To jest w sumie ciekawa rzecz. Kaczki oczywiście, czy oni chyba też jajka produkują, nie wiem. Tutaj właśnie jest oczywiście sklep, taki sklepik wiejski czy coś w tym stylu.
Willkommen im Hofladen. Was darf sein?
Więc to tutaj możemy oczywiście produkować sklep tego, no.
Willkommen im Hof.
<laughs> Znaczy nie produkować, co ja mówię. Możemy tutaj sprzedawać większość produktów, coś w tym stylu, czyli masło i takie rzeczy.
Willkommen im Hofladen. Was darf sein? Hofladen.
No, za lado oczywiście jakaś ta stoi, nie wiem, o co z tym chodzi, no a oczywiście właśnie, bym zapomniał wam powiedzieć, czyli na takich właśnie tych tabliczkach, co, znaczy nie tutaj, gdzie to było?
Willkommen im Hof. Willkommen im Hofladen.
Tutaj chyba coś w tym stylu, tylko że to jest trochę zamazane, więc to może przy innym budynku wam pokażę. Więc jakaś ta stoi, która po niemiecku gada w sumie, nie wiem. Dalej to mamy tam, dalej to w sumie tam właśnie tam o. To mamy tam konie, ale jeszcze zanim do koni przejdę, to wam powiem tak. Tutaj taki jest ciekawy obiekt, a w sumie co to jest obiekt, jak się zastanawiacie? No to piec chlebowy. Piec w tym piecu to oczywiście możemy pieczyć chleb, bo nie coś innego.
Do chleba oczywiście jest potrzebne te ciasto chlebowe, więc jeśli chodzi o ten cały, to machinę, czy jak to się nazywa, w sumie maszynę to w sumie nie wiem, czy... No może od razu pokażę wam tę maszynę, czyli tutaj jedyna taka beczka na wodę stoi, no znaczy wodę, no w sumie na wszystko ona stoi. Tutaj właśnie są oczywiście zagroda dla koni. Wszystko to jest w budynkach umieszczone, wszystkie te zagrody. Są też zagrody na wolnym wybiegu, więc bez problemu można transportować, jeśli ktoś chce. No i tutaj jest taki mały warsztat. Myślę, że całkiem fajny. A co ciekawego, to trochę jest tu fajnych nowości na tej mapie, bo tu jest olej napędowy w beczkach. I wam powiem, że te beczki po zużyciu można napełniać. Też oczywiście wprowadziłem poprawkę tej mapy. Znaczy poprawkę na save'ie, na tym save'ie, co będę nagrywać to serię drugą. Co to jeszcze ciekawego? No to właśnie trochę poprawek wprowadziłem, czyli jeśli zastanawiacie się, możecie się domyślać, że ta przyczepka, ona ma bardziej zielone burty, a u mnie jest bardziej ma takie o. Dlatego, że jej zmieniłem wygląd, żeby zastosowanie nie miała do zbioru upraw, tylko bardziej do transportu, czy to palet, czy czego tamkolwiek. I w sumie tak, a właśnie bym zapomniał o jednej rzeczy wam powiedzieć, czyli tutaj jest coś takiego jak suszarnia do trawy. Jeśli oczywiście tę trawę jakby tak rozładujemy tą trawę i wrzucimy do tej suszarni, to ona po jakimś czasie ona się zamieni, ta trawa, w siano i to jest o wiele lepszy pomysł niż jeżdżenie z przetrząsarką. Tutaj znów jest dmuchawa do słomy, czyli taki magazyn na słomę, czy jak to nazywa. Tu jest znów magazyn na gnojowicę. Oczywiście wam będę wszystko to pokazywać, tłumaczyć w następnych odcinkach, jak co działa. Na razie tylko takie ogólna prezentacja, jak to wygląda, a jak to działa, to oczywiście w następnym odcinku, bo nie ma do tego potrzebnych maszyn na razie. Tutaj w ogóle jest, no co to jest? No w sumie z jednej strony to mówiąc, to tutaj jest normalnie pora dla krów, a tu z drugiej strony to co tutaj jest, to taki powiedzmy zaraz taki właśnie cielętnik, czy jak to się nazywa, no po prostu zagroda dla cielaków.
I co tutaj ciekawego jest? Tu oczywiście jest silos na kiszonkę. I w sumie to będzie chyba na tyle. I jeszcze tak, zanim przejdę właśnie tam na drugą stronę, to tutaj jest właśnie, to jest zbiornik na gnojowice od krów. Tam był magazyn, dlaczego magazyn, a to zbiornik? W sumie sam nie wiem, ale myślę, że tak, że ten zbiornik ma jakąś wyznaczoną pojemność, a magazyn chyba raczej nie. Znaczy magazyn też, ale może ma większą pojemność, nie wiem. W każdym razie tu w sumie jest pusta jakaś wiata na maszyny czy coś. A i w sumie właśnie, bo mówimy właśnie o serze i o serach właśnie, czyli o serze krowim i kozim, ale w sumie jak wygląda, no może budynek produkcyjny takiego sera, to oczywiście to wygląda, to jest takie wiaderko 100-litrowe. No i w sumie tutaj jest właśnie produkcja sera krowiego, a to jest oczywiście koziego, jakby ktoś z was nie wiedział. Tu oczywiście, tu jest chyba raczej nie, to nie jest chyba zbiornik na mleko, co nie? Chyba raczej nie. Dobra, więc to zamykam. No to może przejdę dalej, czyli co tu jest jeszcze ciekawego? Ciekawe jest u świń. U świń może nie jest aż tak ciekawe, tylko bardziej taka jakby maszyna do, no po prostu do tworzenia tak jakby paszy dla świń, coś w tym stylu. W tej maszynie potrzebne co jest, to właśnie tylko ziemniaki i w sumie ziemniaki i jeszcze coś, chyba nie wiem czy pszenicę, czy coś, nie wiem. W każdym razie można tworzyć za pomocą tej maszyny paszę dla świń. Dobra, chyba już to będzie chyba wszystko. 12 minut to w sumie krótko wam powiem. Bo ponieważ tak, to jest drugie podejście do nagrania tego odcinka. Dlaczego? To właśnie dlatego, że za pierwszym razem nagrałem, tylko że o dziwo, to powiem wam tak, że pierwszą minutę mi się zapisało, a reszta co? Co z resztą zrobiło? Usunęło mi się z dysku. Po prostu mi się nie zapisało to na dysku, więc no raczej to sformułowanie, że się usunęło z dysku, to tak by było dziwne. Po prostu Z pół godziny prawie gadam do mikrofonu na marne, więc no to jest drugie podejście i poza odcinkiem właśnie, jak robiłem to pierwsze podejście, to właśnie tak, sprzedamy takiego jednego Fendta, co na samym początku tutaj właśnie stoi w tym miejscu, czyli przy przyczepce. I w sumie po odcinkiem też właśnie jak wspomniałem wcześniej, to od razu wspomnę, czyli zmieniłem to przyczepkę, znaczy przyczepka taka sama, tylko że zmieniłem jej wygląd, no i też w sumie kupiłem tutaj trzy palety, znaczy cztery, z czego jedna, czyli właśnie ta, o co tutaj stała, leżała, to ją właśnie zużyłem, żeby nawieść pole, na którym właśnie rośnie pszenica, właśnie na pole numer 5. No i też oczywiście, żeby nawieść pole, to musiałem kupić opryskiwacz, bo wam powiem, że nie ma tutaj w ogóle, na samym starcie nie mamy tutaj żadnego opryskiwacza. Dobra, to może przejdę do prezentacji, o właśnie tutaj, co tutaj ciekawego jest. Tu co jest ciekawego? To jest w sumie ten zbiornik, się zastanawiacie, że to jest zbiornik na coś. Ale czy to akurat też na dla świń? A to właśnie nie. Dlaczego? Bo to jest zbiornik, to nie jest zbiornik żaden, a po prostu masz do produkcji nasion. Do produkcji nasion jest potrzebny taki specjalny płyn, może wam pokażę od razu. Specjalny płyn na palecie, który jest właśnie... Zaraz, bo tyle właśnie mam tych modów. No i właśnie, że nie było. Nie piszcie komentarzy, że to daje modpack, a to to, a to tamto, bo tych modów tyle mam, że no linków to trochę by było, więc aż za dużo. Więc polecam wam po prostu, wystarczy, że pobierzecie, jak to, Hof Bergmann, jeśli oczywiście chcecie na niej grać, plus modpack do niej. Modpack wymagany jest do Hof Bergmann. Prosty modpack, chyba się modów, coś w tym stylu. No, możecie od razu, jeśli chcecie, możecie wpisać w wyszukiwarkę i wam wyskoczy, bo po co mam podawać wam linki, skoro te linki są nieużyteczne? Dlaczego? Ponieważ nie wydaje mi się, bo podaję ciągle linki, różne linki, czy do mediów społecznościowych, czy coś. I jakoś statystyki są dziwne, bo są niskie, bo po prostu dla mnie są dziwne, bo są niskie, nieużyteczne linki, no. Więc nie wydaje mi się, żebym wklejał jakieś tam linki do mod czy coś. Więc o czym ja to mówię? A właśnie, paletę właśnie, na której ten... Zaraz, to chyba Big Bag, co nie? W postaci Big Bagu to jakoś to nie wygląda.
Zaraz, bo tu jest na sól, czyli na śnieg. Tylko że oczywiście to jednego moda wykluczyłem, czyli Seasona. Zaraz, może... Nie, to... Dobra, w każdym razie to... Tam jest potrzebny jakiś specjalny płyn. Nie wiem skąd go wziąć, nie wiem. To muszę poza odcinkiem, jak będę kombinować coś z produkcją nasion, to wtedy będę kombinować. Na razie tutaj oczywiście są maszyny z podstawki, ale od razu wam powiem, że w następnym odcinku wymienię tego kombajna, bo on mi się nie podoba. Dlaczego? Bo go używałem w serii pierwszej, więc wiem, że ten Fendt i takie inne rzeczy też wiem o tym, ale nie będę ich... Mam tyle ciągników, że raczej większość z nich sprzedam i na tym oczywiście zarobię. Tutaj oczywiście są nie jest, są dwa silosy na kompost, czyli na biomasę. Tylko chwila, bo biomasa. No, czyli po prostu mówiąc kompost. Jak się robi kompost? A to właśnie zaraz, to oczywiście wam pokażę w następnym odcinku, znaczy nie w następnym, a w którymś odcinku serii drugiej, oczywiście serii produkcji na skalę. To jest właśnie to, co ja właśnie w nim stoję, to jest silos na kiszonkę kukurydzianą, czy też na kiszonkę z trawy, chyba siana właśnie. Tu jest silos na zboża i powiem, że trochę jest tutaj, trochę jest dziwny ten silos, bo nie wiem, czy o co z tym silosem chodzi, ale po prostu nie wiem, bo tu na pewno jest syp, okej, super pięknie, ale no właśnie nie wiem. Dobra, to może i tu się sypie, bo tutaj niby jest rura, tylko nie wiem właśnie o co z tym chodzi, z tym czymś, z tym budynkiem, nie wiem. W każdym razie tutaj jeszcze jest jakiś silos, tylko do niego to można, w nim można oczywiście przechowywać czy to wapno, czy nawóz granulowany, no i takie inne rzeczy, oprócz oczywiście płynnych substancji, czyli na przykład nawóz płynny. To jest taka, to oczywiście zbiornik na paliwo, tak mi się wydaje, no w sumie to jest beczka na paliwo. I co tutaj jeszcze jest ciekawego? No to są maszyny, wiadomo.
No i tak, w sumie tutaj są takie bunkry, silosy, jak to nazwać, no na różne rzeczy, czyli na wióry, na buraki, na ziemniaki, jak kto woli. W sumie to będzie chyba na tyle, mi się tak wydaje, bo już trochę wam pokazałem tej mapy. Jest to wiele tego więcej, wam powiem. Dlaczego? Ponieważ tutaj, jeśli chodzi o zwierzęta, to co tutaj jest ciekawego? No to tak, wymieniłem, że są kaczki, są oczywiście też kozy, właśnie. Wspomnę wam, że są tu kozy. Dlaczego? Tylko właśnie, bo nie mogę kliknąć, bo nie mam terenu kupionego. Więc owcami to może kiedy później się zajmę. Jest też oczywiście sad owocowy, ale nie wiem, o co chodzi z tym sadem, bo nie wiem, albo go jeszcze nie mam kupionego, albo nie wiem po prostu. Bo gram na tym Hof Bergmannie tylko przez, no krótko na pewno, ale nie aż tak krótko. Trochę pograłem, czyli na pewno wiem, jak się produkuje masło i takie inne rzeczy. Oczywiście gram na aktualizacji wcześniej na 1.0.0.4, nie 5. I później na tym przestałem grać na Hof Bergmann. Nie wiem w sumie dlaczego, po prostu może nie miałem czasu. No a teraz jest jak jest, czyli jest aktualizacja 1.0.0.6, znaczy 7. A ja właśnie nagram na tej samej aktualizacji, tylko że końcówką nie siódemką, a szóstką. Więc no w sumie 21 minut odcinka. Myślę, że krótko, ale też nie aż krótko albo długo, bo w sam raz w następnym odcinku będzie oczywiście o wiele ciekawie. Więc w sumie no cóż, chyba to będzie na tyle, co nie? Bo tu nic ciekawego nie mam do roboty, w następnym odcinku będzie o wiele więcej do roboty. No więc myślę, że seria będzie ok. I od razu uprzedzam was oczywiście pytaniem. Jeśli wyjdzie nowy farming, to czy się zakończy ta seria nagle, czy jak to będzie? Czy będą jakieś przygotowania do zakończenia tej serii? Nie. Dlaczego? A to właśnie dlatego, że skończę serię tak długo, jak to będzie możliwe, czyli nie wiadomo kiedy. Was oczywiście mogę powiedzieć, że seria nie zakończy się wtedy, kiedy wyjdzie nowy farming, więc na pewno później się zakończy, a wcześniej na razie tego nie wiem, po prostu jak nie będę już tu wszystko zrobię, będą wszystkie odcinki i będę miał co tu robić, no może wtedy zakończę serię i tyle. Więc no cóż, w tym odcinku będzie to chyba tyle. W następnym odcinku to się zajmę jakimiś pracami polowymi, no na pewno, że żniwa, bo bez żniw to nie ma prac polowych, co nie? No więc cóż, myślę, że mi się spodobał. Jeśli tak, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, no i cóż, dzięki za oglądanie i no dzięki za oglądanie i do zobaczenia w sumie w następnym oczywiście odcinku z serii drugiej, czyli pod tytułem Produkcja na Skalę z Farminga Simulatora 19. Cześć!